Wpada na scenę flow ostrzej niż katana. Głosy ulicy, dom fortuna jest kapryśna dama. Z życia rymy jakby spadały komety. Słowa jak stal pocięły te sieci. Bo ciemność w duszy, ale światło w wersach. Na betonie ślady jak storczyki w kwiatach. Podwórka echo, życie na ostrzu noża. Himalaje problemów, lecz z chłopakami do przodu mknę jak boja. Rymy w głowie, płonę wieczny ogień. Z nawijką szarpię, jakbym w rękach miał łom. Życie to gra, ale gryzie i wie. Walka na mikrofonie, dusza w niej się tnie. Z dna wylizany jak Feniks w slumsach wzbijamy pluć ogień w wersach. Na problemy mamy plany. Jednym tchem w rytm pulsujących bitów. Życie twarde, lecz wśród tych szczytów to miasto krzyczy, moje serce w odpowiedzi. Na betonie piszę, marzenia w słowa wkładam. Z ulic wychowany wśród miodu i żwiru. Kiedy uderzam, jakby pioruny biły. Rymy w głowie, płonę wieczny ogień. Z nawijką szarpię, jakbym w rękach miał łom. Życie to gra, ale gryzie i wie. Walka na mikrofonie, dusza w niej się tnie. Bo ciemność w duszy, ale światło w wersach. Na betonie ślady, jak storczyki w kwiatach. Podwórka echo, życie na ostrzu noża. Himalaje problemów, jak z chłopakami do przodu mknę jak bola. Rymy w głowie, płonie wieczny ogień. Z nawijką szarpię, jakbym w rękach miał łom. Życie to gra, ale gryzie i wie. Walka na mikrofonie, dusza w niej się tnie. Wpada na scenę flow ostrzej niż katana. Głosy ulicy, no fortuna jest kapryśna dama. Z życia rymy jakby spadały komety. Słowa jak stal pocięły te sieci.